Max. Jeden mniej. Poleciał, po...
Leczę się, leczę się.
U samej góry, u samej góry Ten biały.
Leży jeden. Leży z białego parkingu jeden. Jest u samej góry na białym?
Przyjechał.
Autostradzie jest, na autostradzie jest. Trzeci na autostradzie, dobrze.
Brawo.
Wow.
Pomocy nad białym.
Kurde, Ja mam mało, ja mam mało już.
Schodowa od tego, od apartu.
Leży trzeci.
No dobra.
A widzę policyjkę, ja go dudnię. On sam się dudni, wypadł z auta.
Szkoda akurat tej ptaki zajebaliśmy.
Ja no na chillu ich na
Nie wiem, co ten chłop robi, ja nie wiem, co ten pidik robi, chłopie mi. On jest jakiś podupcony.
Co on robi?
A co on robi?
Wd- Wdupcyłem się mu na czołówkę, wypadł z auta, on biegnie, wsiada do auta i zaczyna mi odjeżdżać, chłopie. Zebrać na szpitalnie.
Kogo, kogo?
No nie, bo kurwa, nie, nie, nie rób.
Seba, leży, leży. Ale co leży? Jakiś policjant. Dach? Gdzie? Dach, dach zabiłeś?
Ja pierdolę, jaki
Czy dach zabiłeś?
Dzięki, dzięki.
Przemek.
Trzymajcie się.
Przemek, halo.
<laughs> Co to się dzieje?
Przemek!
Szybko spierdalaj.
Ej, rozumiecie, że te masłyny z P D się zamknęły na bajcie? I ja ich wywiozłem w stroju P D K?
A. Kurwa.
Padłem pod mapę!
Brawo.
Halo, lecę pod mapą! Ja pada, pada,
Nie, to klipuję.
Ja też lecę, ja pierdolę.
Co?
To ładuj się, masz klamę?
Do bagaja kapuś.
Jesteś odkuty?
Jest odkuty.
Zamknięte auto, tak.
Otwórz, otwórz.
auto.
Masz klamę?
Halo.
Tak.
Ja nie mogę
No jedź, no jedź.
Kod zielony, znaczy dajcie radio.
Nie mamy.
Przecież mieliście mieć set i radio dla mnie, znaczy set.
Dobra, cicho.
Free, free! O, ale skaczą! Mamy, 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 mamy!
Oni Tego.
Ja już free jestem prawie.
Gdzie jesteś?
Mi się tego nie spodziewałem.
Się goni. Seli. Słyszę
Po pustej.
Gdzie?
Wszyscy tu są, padam!
Gdzie?
Doj, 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 doj!
Kapuś strzelał?
Nie wiem. No. Pato, padł na ziemię. Twój stary takim sobie żyły podcina.
Pewnie tak.
Jeszcze mam tu prezent dla ciebie, to by się przyda akurat.
Nie, to matce chyba twojej wypadło, wiesz?
Twojej matce, no? Bo byłem u niej wczoraj, kochany.
Nie, że twojej, debilu.
Że twojej, debilu. Yy, proszę pana adwokata, ponieważ ten policjant wyzywa mnie, że dildo yy, mojej matce wypadło.
Nieprawda.
Tak powiedział.